28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zbliża się wielkimi krokami. Jak co roku do wielkoorkiestrowego grania przyłącza się miasto i gmina Ostrzeszów. Co więc będzie się działo w niedzielę 13 stycznia? Okazuje się, że miejscowy sztab przygotował bardzo napięty harmonogram. W tym roku po raz pierwszy zbiórka pieniędzy na zakup urządzeń ratujących życie i zdrowie dzieci rozpocznie się już w piątek.
Zaczynamy oczywiście w szkole podstawowej nr 2 w Ostrzeszowie, gdzie będzie przygotowana ściana wspinaczkowa, gdzie już będziemy zaczynać o godzinie 16:30.
W sobotę wszystkie drogi prowadzić będą do gospodarstwa agroturystycznego Celinka w Chochłowach, gdzie na wszystkich wspierających Fundację Jurka Owsiaka czekać będzie swojskie jadło, licytacja wielu ciekawych przedmiotów i dobra muzyka. Wystąpi m.in. zakochany w bluesie Kajetan Drozd. W niedzielę odbędzie się wielki finał. Epicentrum wydarzenia, podobnie jak w ubiegłym roku, będzie parking przy Ostrzeszowskim Centrum Kultury.
O godzinie już 15 zaczynamy pod Ostrzeszowskim Centrum Kultury na parkingu. W tym roku wyjątkowo inaczej zrobimy, ponieważ w tamtym roku mieliśmy jedną scenę. W tym roku będziemy mieć aż dwie sceny. Na pierwszej scenie, czyli w Ostrzeszowskim Centrum Kultury czy w kinie, będą występy dzieci. Właśnie tam zapraszamy wszystkie dzieciaki, które już w tym momencie będą mogły po prostu pokazać, co potrafią. Na drugiej scenie, czyli oczywiście na zewnątrz, będziemy w tym samym momencie organizować wszystkie koncerty oraz wszystkie licytacje.
Na mieszkańców czeka m.in. gotowanie na ekranie, które poprowadzi laureat wielu konkursów sztuki kulinarnej Paweł Powroźnik z restauracji P jak Pysznie. Będzie można też ogrzać się gorącą czekoladą, a także posilić się ciastem, które na wielki finał przekażą m.in. szkoły, a także panie z kół gospodyń wiejskich. Co jeszcze będzie się działo?
Mamy wiele, wiele koncertów zaplanowane podczas tego finału. Już pierwszym koncertem to będzie zespół The Fumix, tutaj lokalny ostrzeszowski. Następny koncert to jest Garażowy Raj, a gwiazdą wieczoru to jest finalistka The Voice of Poland Ania Deko, która zmiażdżyła publiczność podczas nagrania The Voice piosenką Deeper autorstwa Eli NJ. Śpiewała również z Bajmem i zespołem Dżem.
Tradycyjnie będą też licytacje. Co trafi podczas tegorocznego finału pod orkiestrowy młotek?
Będzie Złote Serduszko, będą nagrody od burmistrza miasta i gminy, będzie baszta do licytacji tutaj nasza i wiele, wiele ciekawych rzeczy, których nie zdradzimy, żeby przyciągnąć widzów, mieszkańców Ostrzeszowa.
To jednak nie wszystko. Organizatorzy w sposób szczególny zadbali o najmłodszych ostrzeszowian. Z myślą o nich w sali zaplanowano zabawy z animatorami, a z kolei w sali gimnastycznej pierwszego liceum ogólnokształcącego w Ostrzeszowie rozstawione będą dmuchane zamki. Do udziału w tegorocznym finale zachęcają nie tylko członkowie sztabu, ale również pracownicy Ostrzeszowskiego Centrum Zdrowia, którzy na co dzień korzystają ze sprzętu zakupionego przez WOŚP. Okazuje się, że w latach 2015 do 2019 placówka otrzymała sprzęt o łącznej wartości ponad 370 tysięcy złotych.
Z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy trafiło bardzo dużo rzeczy. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Mamy pompy, mamy pulsoksymetry, mamy kardiomonitory, sprzęt do EKG. Także na tym pracujemy codziennie. Bardzo ułatwia codzienną pracę. Jesteśmy zadowolone, bo nie mając tego sprzętu, no odstawalibyśmy trochę z tyłu, nie?
Urbańska nie ukrywa, że oddział zamierza ubiegać się o kolejny sprzęt.
No, czekamy na kolejny sprzęt, będziemy pisać i myślę, że będziemy mieć trochę z orkiestry.
Sprzęt opatrzony czerwonymi serduszkami dostrzec można również na oddziale medycyny paliatywnej.
Mamy 10 materacy przeciwodleżynowych z wysokiej klasy z firmy Autologic. Mamy 5 ssaków elektrycznych, też wysokiej klasy, które są proste w obsłudze, ale bardzo dobre. Mamy inhalatory, mamy pompy strzykawkowe z firmy Medima i mamy bardzo ładny podnośnik elektryczny, mobilny, który też używamy do naszych pacjentów.
Chwalisz, jak sama przyznaje, sama chętnie bierze udział w finałach WOŚP. Do wsparcia zachęca również innych. Przypomnijmy, dochód z tegorocznego finału przeznaczony zostanie na zakup najnowocześniejszych urządzeń do ratowania życia i zdrowia dzieci potrzebujących różnego rodzaju operacji. Orkiestra skupiać się będzie przede wszystkim na takich dziedzinach medycyny dziecięcej jak chirurgia ogólna, kardiochirurgia czy neurochirurgia. Do tej pory w ciągu 28 lat swojej działalności orkiestra zebrała na wsparcie polskiej medycyny sumę ponad miliarda 100 milionów złotych. Już w najbliższą niedzielę, 12 stycznia, 120 tysięcy wolontariuszy będzie kwestowało na rzecz WOŚP na ulicach nie tylko Polski, ale i kilkudziesięciu miast na całym świecie. Odbędzie się wiele tysięcy koncertów, imprez, happeningów i organizowanych całkowicie oddolnie wydarzeń.
No to kapitańskie siema!